Cześć, jestem Mateusz, firma MKBike. Dzisiaj chciałem przedstawić Państwu czapki Endura BaaBaa Merino. Czapki występują w dwóch opcjach, w opcji cieńszej bez daszka oraz w wersji grubszej z daszkiem. Obydwa warianty dostępne w dwóch opcjach kolorystycznych, bądź moro, bądź kolor czarny. Zaczniemy od czapeczki bez daszka. Zastosowano tutaj jedną warstwę wełny merino. Warto zwrócić uwagę na dodatkowy panel osłaniający nasze uszy. Co warto powiedzieć o samej wełnie merino? Przede wszystkim wełna zapewnia doskonałą izolację termiczną w każdych warunkach. Nawet kiedy wełna nasiąknie wodą, dalej zachowuje wysoki stopień termoizolacji. Czapkę bez daszka polecałbym na raczej jesień, na jesienną pogodę, natomiast czapka z daszkiem, zwracamy uwagę przede wszystkim na dwie warstwy wełny merino, dzięki czemu uzyskujemy produkt już naprawdę bardzo ciepły. Czapka została wyposażona w daszek wykonany z miękkiego materiału, wygodnie się układający. Na co warto zwrócić uwagę przy czapce z daszkiem? Przede wszystkim dzięki zastosowaniu podwójnej warstwy wełny merino czapka uzyskuje naprawdę najwyższy współczynnik termoizolacji, więc przeznaczona jest raczej do użytku zimowego. Zapraszam Państwa do osobistego testowania wszystkich produktów oraz do zakupów na naszej stronie dobrerowery.com. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Spadam do domu. Hej.